Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Zielony Listek. Dzisiaj przychodzę do Was w kolejny poniedziałek z kolejnym unboxingiem. Niedawno wspominałam Wam, moi drodzy, że moja kolekcja Epipremnum, zanim nagram, wiecie, całą moją kolekcję, film o wszystkich moich epipremnach, no to będę Wam chciała pokazać te nowości, które do mnie przyszły. Będę chciała je ładnie sobie posadzić, żeby móc Wam je pokazać w pełnej okazałości. Dlatego dzisiaj przychodzę właśnie z tym unboxingiem. No i nie ma co przeciągać. Myślę, że jesteście bardzo ciekawi, jakie rośliny dołączą do mojej kolekcji. Kolejny przyjemny roślinno-rozrywkowy film do kawki. Sama bardzo lubię oglądać unboxingi. Bardzo mnie to odmóżdża, chociaż na chwilę w tym, w tym szalonym świecie. Więc myślę, już widzicie, sama nie mogę się tutaj powstrzymać, żeby się nie dobrać do tej paczki, także zaczynam odpakowywanie. Zanim tutaj się dobiorę do, do zawartości, to jeszcze Wam wspomnę, że sobie zamówiłam te rośliny od y, osoby prywatnej, od Justynki, którą może część z Was pamięta, i przesyłam Ci, Justynko, z tego miejsca serdeczne pozdrowienia. Bardzo mi się podoba, jak Justyna pakuje paczki. Zawsze wiecie co, y, zawsze wiecie co jest zimą, ten stres, że, że coś tam się nie uda, bo są te niskie temperatury. No ale słuchajcie, tutaj znowu nie mam obaw, żadnych obaw. Myślę, że przy takim pancernym pakowaniu w watę, w koc termiczny i w inne cuda, to te roślinki przez jedną noc na pewno przetrwały. Aha, i są to e, pędówki. Zobaczcie, jaki mamy jeszcze piękny e, pakunek w takiej otulinie. I żeby jeszcze podsycić Waszą ciekawość, e, no to powiem Wam, że jest tutaj jeden filodendron również, trzy albo cztery pędówki epipremnum, chyba trzy, z tego co pamiętam. No i jeszcze Justynka powiedziała, że mi dorzuciła tutaj gratisa, gratisową sadzonkę. Także już się nie mogę doczekać. Podejrzałam tam na paszportach, co to będzie i się strasznie cieszę, bo nie mam takiej rośliny. Już mi jest miło przy samym odpakowywaniu, mimo że nie widziałam jeszcze, co tam jest w środku.
Dobra, <laughs> mamy jeszcze dodatkowe warstwy. Pięknie w watę otulone. E, czy jeszcze mogę Wam dać jakąś wskazówkę? Ach, nie będę Was trzymać w niepewności. Powiem Wam tylko w międzyczasie, że właśnie kurier do mnie przed chwilą przyszedł. Z InPosta przychodzi do mnie po południu. Więc od razu na świeżo nagrywam ten unboxing, żeby roślinki nie musiały czekać. Jednak powiem Wam, czuć tu chłód. Czuć chłód w środku. W paczce był dodany heatpack, ale już zdążył się wychłodzić. Ale słuchajcie, ostatnio było wszystko w porządku. O kurczę, tutaj mamy chyba to syngonium niespodziankę. No i tego filodendrona, moi drodzy, już widzicie, że się dzieje tutaj. To jest, moi drodzy, Philodendron domesticum variegata. A tutaj mamy ten piękny gratis, gratisik. To jest, kochani, Syngonium grey ghost. Syngonium grey ghost, czyli takie o seledynowej blaszce liściowej z zielonymi ciapkami. Bardzo Ci dziękuję, Justyna, naprawdę. Ja też ostatnio, e, też ostatnio zbieram syngonia. Jest filodendron, przepięknie, wstępnie ukorzeniony. Zobaczcie, jakie ma ładne korzonki. Tutaj będziecie widzieć, nie, musiałam, wiecie co, podkręcić trochę jasność, żeby nie palić świateł i w aparacie przykombinowałam, żeby było jaśniej i nagrywam pod oknem, ale wszystko ładnie widać z tego, co tutaj obserwuję w ekraniku. Przepięknie wybarwiona sadzonka. O kurczę. Zobaczcie, ukorzeniony już. Piękny korzonek. Kawał korzeniska. Listek grey ghostowy. To może być też ciekawa roślinka w uprawie. Super. Bardzo się cieszę. Tutaj idzie mały stożek wzrostu. Pięknie. No a tutaj mam połączone w takie pakiety. Najpierw miałam filodendrona i syngonium, a teraz tematycznie same epipremna będziemy wypakowywać. Ten film będzie pewno krótszy, bo wrzucę sam unboxing. Nie będę miała teraz kiedy się zajmować tymi roślinkami. Jakie piękności.
Czekajcie, po kolei idziemy. To będą bardzo ciekawe rośliny, o których powiem Wam wcześniej, nawet nie słyszałam. Dopiero jak zaczęłam później szukać, to się podowiadywałam o tych epipremnach i mnie to zafascynowało. No nie, to jest sztos. To jest coś fantastycznego. Zobaczcie na początek, jak pięknie ukorzeniona jest ta sadzonka. A teraz troszkę bliżej chcę Wam przedstawić teraz, żeby to było wszystko ładnie widoczne. To jest epipremnum champs elysees. Oczywiście wszystkie nazwy będziecie mieć tutaj wypisane obok roślinek. Ono się charakteryzuje, słuchajcie, taką nietuzinkową blaszką liściową od spodu. Posiada takie falbanki, wcięcia. Myślę, że jest to tutaj ładnie wyostrzone. No niesamowite jest. Bardzo kuszącą wizją dla mnie jest, słuchajcie, posiadanie gęstszej rośliny, którą z czasem będę sobie cięła i zagęszczała właśnie z takimi liśćmi. No coś nietuzinkowego, bardzo ciekawego do obserwowania, jak to będzie rosło. I zobaczcie, niesamowite są te liście. Mega dziwaczne. Sadzonka jest przepiękna, posiada te cechy charakterystyczne dla tej rośliny. I dodatkowo ma jeszcze piękny neonowy kolor. Bardzo ciekawe epipremnum. Bardzo mi się podoba. Kolejna sadzonka to będzie również epipremnum, jak wiemy. Epipremnum znowu ukorzenione. Wow, idzie nowy listek. Zobaczcie, piękne, długie korzeniska. I to jest epipremnum jungle star, z tego co kojarzę. Ono się charakteryzuje takimi złotawymi wybarwieniami. Słuchajcie, to epi będę jeszcze musiała y, odkryć po swojemu. Ono, z tego co kojarzę, ma takie złotawe ciapki na sobie, neonowe. Jako że jest bardzo ładnie ukorzenione, no to wystarczy je wsadzić do ponu, do witryny, żeby się jeszcze rozrosło, nabrało, e, nabrało masy zielonej, bo korzeniową już ma. I spokojnie jak się wzmocni, zrobi się z tego większa roślinka, no to znajdę gdzieś jakieś fajne, jasne miejsce w domu. Myślę, że z epipremną pójdzie szybko, także trzymajcie kciuki. To jest, moi drodzy, maleństwo, jakiego się nie spodziewałam. Nie sądziłam, że to będzie aż takie maleństwo. Oczywiście mowa tutaj o epipremnum marble. Jest to epipremnum pinnatum marble, który będę musiała sobie tutaj ukorzenić, więc wyląduje na pewno w mchu. Tak, myślę, że w mchu w podwyższonej wilgotności.
W zamkniętym kubeczku, bo jest to naprawdę delikatny maluszek, więc będę tutaj musiała postępować podobnie jak z siewkami anturiów. Myślę, że ten sposób tutaj też się fajnie sprawdzi, aby ta roślinka się ukorzeniła. No i będę tutaj czekała na pierwsze korzonki, będę obserwowała. Jest to naprawdę mikro, mikro listeczek, ale będziemy tutaj walczyć o lepsze jutro dla tej roślinki, żeby przeżyła i żeby ładnie się ukorzeniła. Zobaczcie, ile to cudo ma w sobie bieli i jak super będzie mieć z tego większą roślinę. To, jak to będzie musiało pięknie wyglądać, jak podrośnie. I ostatnie epipremnum, prawdopodobnie dobrze obstawiam, będzie to pędówka epipremnum jessenia. Chyba dobrze to wymawiam, po prostu um, czytam to <laughs> oczami wyobraźni, tak jak jest, e, taka jaka jest pisownia, ale jaka jest wymowa, nie mam pojęcia. Mm, no to epipremnum jest naprawdę bajecznie piękne. To jest epipremnum z Costa Farms. Można powiedzieć to oryginalne, przepiękne, wybarwio-, przepięknie wybarwione. No nie, <laughs> znowu kolejna, e, kolejna historia, która się tutaj u mnie powtarza, scenariusz, że niesamowicie fajnie będzie patrzeć, jak ta roślina wypuszcza kolejne liście. Mega, mega ciekawa przygoda się tutaj z tą roślinką zapowiada, podobnie jak ze wszystkimi zresztą z tej paczki. Trochę tutaj mało poświęciłam uwagi. Patrzcie, jaka piękna epipremnowa, taki epipremnowy bukiecik. Trochę tutaj mało poświęciłam uwagi temu filodendronowi Domesticum variegata, bo chciałam też szybko przejść do tych epi. Nie sposób go tutaj gdzieś pominąć. Zobaczcie, te roślinki wszystkie są przepiękne. Nie mogę się już doczekać nowych liści. Dawajcie znać, czy posiadacie je w swojej kolekcji, czy słyszeliście o nich. A może macie jakieś porady, doświadczenia, zawsze chętnie posłucham. Jeżeli filmik Wam się podobał, bo już zmierzamy powoli niestety do końca, no to pamiętajcie oczywiście o łapce w górę, o komentarzu, o subskrypcji. To bardzo mnie motywuje. Wasze komentarze też bardzo ostatnio mnie podnoszą na duchu, chwalicie jakość filmu. Podoba Wam się, że pojawia się dużo odcinków, że są różnorodne, także każdy z tych komentarzy to miód na moje serce. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście, że wspieracie mnie tak, wiecie, mentalnie w postaci tych komentarzy, duchowo. Jest to dla mnie bardzo ważne, no bo bez Was by nie było tego kanału. Muszę mieć właśnie odzew po drugiej stronie, że chcecie oglądać moje filmy. Wtedy jestem zmotywowana, żeby działać, no i ja to mam od Was. Dlatego staram Wam się też dawać te treści coraz częściej. Nie zawsze będzie tak, że te odcinki będą się pojawiały trzy razy tygodniowo. Myślę, że dwa razy tygodniowo to też jest dobry wynik. Jak się wymieniamy doświadczeniami, wysyłacie mi zdjęcia swoich roślin. E, także jest naprawdę super. Ostatnio też e, cztery tysiące subskrybentów, ponad już, bo to jest ponad chyba cztery tysiące sto. E, już wybiła ta mm, magiczna bariera. Każdy tysiąc to jest taka, wiecie, Taki krok milowy ku, w, taki krok milowy w rozwoju kanału. Także za to też Wam bardzo dziękuję. No i teraz nie pozostaje mi nic innego, jak wsadzić te sadzonki do wody. Życzyć Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia. No i e, zapowiedzieć Wam się, że już niedługo widzimy się w nowym odcinku, a w jednym z kolejnych odcinków e, na pewno będziemy się zajmować tymi perełeczkami. E, także dzięki serdeczne jeszcze raz. Widzimy się już niedługo, a ja jeszcze sobie dodam przyjemności pyszną kawką. E, także trzymajcie się i do zobaczenia.